Kiedy zbliża się koniec października, świat zalewa fala pomarańczowo-czarnych dekoracji. Widzimy to bardzo często w sklepach. Wystawy zapełniają się plastikowymi czaszkami, pajęczynami i dyniami z wyciętymi uśmiechami. Zaś w mediach społecznościowych, myślę, że sami tego dostrzegacie, roi się od pomysłów na przerażające kostiumy. Halloween stało się jednym z najbardziej rozpoznawalnych świąt współczesnej kultury. Obchodzi się je na uczelniach, w klubach, a nawet w szkołach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj zajmiemy się tym tematem. Gdzieś pod tą warstwą rozrywki kryje się głębsze pytanie, czy Halloween jest rzeczywiście tylko niewinną zabawą, czy może dotyka sfery duchowej w sposób, którego w pełni jeszcze nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Oczywiście dla wielu młodych ludzi, zwłaszcza dzieci, młodzieży, studentów, to nie tylko kwestia kultury, ale także wiary, światopoglądu i duchowych wrażliwości, które nieustannie jako młodzi w sobie kształtują. Dlatego to od nas, dorosłych, zależy od tego, w którą stronę będziemy prowadzili ich postawy. Skąd wzięło się, moi drodzy, w ogóle Halloween? Początki sięgają starożytnego celtyckiego święta, tak zwanego Samhain, obchodzonego w nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. Celtowie wierzyli, że tego dnia granica między światem żywych a umarłych staje się bardzo cienka, duchy zmarłych wracają, by odwiedzać swoich bliskich. Aby się chronić, ludzie przebierali się wówczas w maski, zapalali ogniska i składali ofiary. Wszystko robili po to, by uspokoić złe duchy. Kiedy chrześcijaństwo dotarło na Wyspy Brytyjskie, Kościół próbował zastąpić te pogańskie obrzędy nowym świętem. Uroczystością wszystkich świętych wieczór przed tym dniem zaczęto zatem nazywać All Hallows Eve, a z czasem Halloween. Z pozoru chrześcijańskie święto w praktyce zachowało wiele dawnych, nie zawsze bezpiecznych elementów. Moi drodzy, i dzisiaj chciałbym właśnie o tym powiedzieć, jak wygląda Halloween dziś w kulturze, w konsumpcji, ale też i w rozrywce. Oczywiście, że współczesne Halloween trzeba odczytywać zdroworozsądkowo, ale ze świadomością, bo wiadomo, że jest to głównie biznes i rozrywka.
Sklepy zarabiają bardzo wiele milionów na kostiumach, słodyczach, dekoracjach. W Polsce coraz częściej organizujemy imprezy halloweenowe, pochody czy też bale przebierańców, bo jako Polacy lubimy integrować się w związku z różnymi wydarzeniami. I dla większości uczestników to po prostu sposób na odreagowanie stresu, na wspólną zabawę. I niektórzy mówią, proszę księdza, to jest tylko maska, to tylko żart. I rzeczywiście wielu ludzi tak do tego podchodzi. Jednak moje pytanie brzmi, czy każda zabawa jest niewinna, jeżeli jej symbole i pierwotne znaczenia faktycznie sięgały obszarów duchowych? To jest pytanie, które wymaga od nas szerszej refleksji. Nie chciałbym, żebyśmy tutaj spraszczali. Jakie jest zatem katolickie spojrzenie? No trochę jest tak, że duchowość nie znosi próżni. I z naszego punktu widzenia świat duchowy to jest świat rzeczywisty, realny. To nie jest jakiś obraz czy metafora, nie jest to tylko symbolika. Wiemy doskonale, że istnieje dobro, Bóg, świętość, łaska, ale istnieje też świat zła, grzech, demony, pokusy. I nie możemy ani jednego, ani drugiego wykluczać z naszej rzeczywistości myśli. Dlatego wielu duszpasterzy przestrzega przed uczestnictwem w praktykach, które w swojej istocie dotykają symboliki okultystycznej, nawet jeżeli jest to forma zabawy. Zobaczcie, maski demonów, zabawa w wywoływanie duchów, zabawy w różnego rodzaju horrory to nie są neutralne gesty. W teologii, a więc nauku o Bo-, nauki, nauce o Bogu, mówi się, że to, co symboliczne, ma moc. Nawet jeżeli uczestnik danej zabawy niekoniecznie zdaje sobie z tego sprawę. I wcale nie chodzi o to, że każdy, kto zapali dynię, od razu przyzywa złe moce. Nie, nie demonizujmy. Chodzi o coś bardziej subtelnego. O to, że oswajamy się z tym, co złe, nieczyste i ciemne. O to, że sami zacieramy granice między zabawą a duchowością. Coś, co kiedyś budziło odrazę i grozę, dziś staje się śmieszne, estetyczne i modne. Nawet jeżeli prezentuje śmierć, ciemność czy grzech. Dlaczego, moi drodzy, zatem chcemy bawić się tym i w tym konkretnym czasie? Mam nadzieję, że taki psychologiczny aspekt też nam w tym pomoże, bo ja zastanawiam się, jak działa symbolika strachu. Sami psychologowie zauważają, że ludzie, a zwłaszcza młodzi ludzie, lubią bawić się w kontrolowany sposób i bawią się często przez strach. Filmy grozy, escape roomy, maski potworów to sposób na oswojenie lęku. Ale istnieje różnica między strachem dla adrenaliny a zabawą w to, co duchowo jest dla nas niebezpieczne.
I moim zdaniem Halloween często przekracza tę granicę, bo miesza świat symboliczny, a więc duchy, demony, ze światem realnym, z człowiekiem, który to odgrywa. W efekcie powstaje pewna forma duchowego zamieszania. Granica między złem udawanym a złem realnym staje się niewyraźna. My dopuszczamy banalizowanie tych tematów. Kościół nie potępia wcale śmiechu, przebieranek, zabawy. Integracja jest bardzo istotna, ale przypomina tutaj, że duchowość ludzka jest delikatna. Tak jak ciało może zatruć się niepozornym pokarmem, tak dusza może osłabić się przez długotrwały kontakt z różnego rodzaju symbolami zła, śmierci i chaosu, które są bardzo często odniesieniem do konkretnych bytów realnych w rzeczywistości duchowej. Dlatego argumentami za tym, że Halloween stwarza zagrożenie duchowe, jest przede wszystkim fakt, że przyzwyczaja do estetyki zła. My myślimy o demonach i czarownicach trochę w takiej kategorii bajek. Wszystko to staje się dla nas urocze, słodkie, ciekawe. Kiedy zło traci swój wygląd, przestaje nas wówczas ostrzegać. I banalizujemy grzech. Przestajemy odróżniać to, co piękne, od tego, co powinno nas odrażać. Wszystko staje się dla nas subiektywne i często traktujemy to jako rozrywkę. Po drugie, Halloween promuje trochę duchową obojętność. Współczesna kultura często odsuwa Boga na bok. Mamy być neutralni, tolerancyjni, otwarci całkowicie na wszystko. Ale wiedzmy, że duchowość nie jest neutralna. Każde działanie, nawet symboliczne, ma kierunek. Albo nas prowadzi ku światłu, ku dobru, albo w stronę cienia. I znowu, nie demonizujmy, ale jeżeli ktoś wchodzi w ten świat i zaczyna się bawić złem, duchami, zaczyna się interesować wróżbiarstwem, światem okultyzmu, to może otwierać się nawet w sposób nieświadomy na działanie złego. I po trzecie, moim zdaniem Halloween rozmywa sens chrześcijańskich świąt. Uroczystość Wszystkich Świętych to dzień dla nas radości, ale też wdzięczności za tych, którzy żyli w sposób święty. A kolejny dzień, drugiego listopada, dzień zaduszny, to dzień pełen szacunku i nadziei, pamięci o zmarłych. Halloween obchodzone w tych samych dniach przesuwa uwagę z modlitwy na widowisko, z Boga na świat duchowo bardzo zły. Tu widzę duży znak zapytania i zachęcam Was do takiej osobistej refleksji. Czy na pewno ta zabawa musi być w tym czasie? I ktoś by mnie mógł zapytać teraz, proszę księdza, ale czy to nie jest przesada? Przecież mówię księdzu, to tylko zabawa. Nikt tu nie wierzy w żadne czary. Zgadzam się z wami. Większość uczestników nie traktuje Halloween na poważnie, ale w tym tkwi subtelne niebezpieczeństwo, bo przypomnę raz jeszcze, zło nie liczy się z twoim zdaniem, nie liczy się z twoją wolą.
Wydziera twoją wolność. Tylko Bóg się liczy z twoją wolnością. W chrześcijaństwie zło często przedstawia się jako coś kuszącego, atrakcyjnego i z pozoru niewinnego. To dlatego Jezus tak często mówi: czuwajcie, bo nie wiecie, co i kiedy przyjdzie. Czuwajcie, bądźcie gotowi, w gotowości. Duchowa chrześcijańska postawa nie polega na lęku, ale na świadomości. I ona jest tutaj, moi drodzy, kluczowa. Nie chodzi o jakieś zakazy czy potępianie, ale o chrześcijańskie rozeznanie. My nie jesteśmy wezwani do życia w strachu, ale do tego, abyśmy wykorzystywali wolność w sposób mądry. Jeżeli rozumiemy korzenie Halloween, które są zakorzenione tak naprawdę w obrządku pogańskim, to często możemy dojść do wniosku, że one się kłócą z wiarą. Bo my chcemy żyć w przyjaźni z Bogiem życia i miłości. My chcemy pielęgnować wartości i symbole, które ogłaszają zmartwychwstanie, a nie które kpią lub pogardzają, a nawet wykorzystują dla zabawy symbole, których nie powinno się tykać. W wielu parafiach na całym świecie zamiast Halloween organizuje się tak zwane Halloweens, święto e, świętych. Zamiast demonów i duchów, bytów dla nas szkodliwych, źle nastawionych, święci, aniołowie, radość. I to nie jest ucieczka od kultury, ale jej reinterpretacja. Pokazuje, że można świętować koniec października w sposób radosny. Moi drodzy, młodzi, którzy pragną duchowej równowagi, wcale nie muszą uciekać się, uciekać od jakiejkolwiek zabawy. Chodzi o to, aby zrozumieć, w jaki sposób warto się bawić. Bo nie ma tutaj żadnego problemu, żeby znaleźć pretekst do wspólnego spotkania. Ale jeżeli zabawa ma się kręcić wokół spirytystyki, czarów, wróżek, które my chcemy włożyć w bajki, a one bajką nie są, bo często pochodzenie różnych sił jest od złego, to uważam, że roztropność podpowiada, wszystko mi wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść, jak mówił święty Paweł. Dlatego w kontekście Halloween to zdanie nabiera mocy. Tak, można się bawić, ale warto zapytać, czy ta zabawa mnie buduje, czy wnosi do mojego życia światło, czy raczej przyzwyczaja mnie do pewnych symboli związanych ze złymi duchami i w końcu do banalizowania tych tematów, jakby były jedynie fikcją literacką. Halloween, moi drodzy, nie musi być wcale przez nas zakazywane. Dla współczesnego katolika to sprawdzian, to próba, dojrzałość duchowa. Czy potrafię pomyśleć sam? Czy ślepo może chcę podążać za masą, za kulturą masową? Czy wiem, dlaczego coś robię, czy po prostu robię, bo wszyscy tak robią?
Niektórzy, moi drodzy, powiedzą, że wiara to kwestia prywatna, ale w rzeczywistości duchowość jest codziennym wyborem. Każda decyzja, nawet o tym, w czym biorę udział, mówi coś konkretnego o mojej hierarchii wartości. I Halloween, owszem, może być niewinnym wieczorem z dynią, ale może też stać się otwarciem na duchową obojętność. Zwłaszcza jeżeli biorą w tym udział dzieci, które są całkowicie niewinne i wiele symboli nie rozumieją. Dlatego my, jako dorośli, zważając na świadomość, stawiajmy granice i uczmy mądrej zabawy. Stawajmy w zdrowym rozsądku i może też powiedzmy o tym, co nas czeka, jak pójdziemy na cmentarze, po co będziemy się modlić. Wspomnijmy wspólnie chwilę z tymi, którzy nas poprzedzili w, do, do, w drodze do domu Ojca. Człowiek wierzący wie, że ciemność nigdy nie powinna być w naszym życiu neutralna. Halloween jest więc nie tylko świętem masek, ale to też metafora moich i Twoich wyborów. Czy chcę iść za sensem i świadomie rozeznając, zdroworozsądkowo podejmując decyzję, czy może wybierać pustkę związaną z masą? Bo kiedy człowiek rozumie, staje się bardziej wolny. I dla nas, katolików, Halloween to też może być przypomnienie, że życie duchowe to nie jest mit, to nie jest bajka, ale to jest rzeczywistość. Tak samo realna jak to, co widzimy wokół. Może to też jest szansa, żeby na chwilę się zatrzymać, pomyśleć o tym, co nas czeka, porozmawiać o tym z młodymi. Nie możemy ciągle unikać tych trudnych tematów, bo warto uczyć rozróżniania tych rzeczy, które prowadzą nas do dobra i tych, które mnie oddalają od tego, co jest święte. Dlatego, droga siostro, drogi bracie, zanim włożysz maskę wampira albo czarownicy, zapytaj siebie, czy to naprawdę jest tylko lekki żart. Czy to coś, co daje, przynosi ci korzyść. Bo duchowe życie zaczyna się tam, gdzie kończy się obojętność, gdzie wybieram mądrze i każdą możliwość do tego, by promować postawy i wartości chrześcijańskie, wykorzystuję w sposób właściwy. I tego z całego serca Wam życzę. Oczywiście decyzję zostawiam Wam. Kościół zawsze wskazuje, prowadzi, ale w wolności mamy wybierać Jezusa Chrystusa, nasze światło, jedynego Pana i Zbawiciela, jako przewodnika tej drogi. Moi drodzy, chciałbym też, abyście wychodzili do tych, którzy jednak zdecydują się świętować Halloween, tak postanowią, mimo wszystko z miłością, mimo wszystko z taką ręką i uśmiechem, a nie z jakimś gniewem czy złorzeczeniem, bo to też nie jest chrześcijańskie.
Ktoś dzisiaj wybiera taki sposób świętowania, ktoś wybiera na przykład Halloweens. Dobrze jest wskazywać na te argumenty nie tylko duchowe, ale też natury rozumowej. Na koniec odpowiem na pytanie, czy katolik powinien świętować trzydziestego pierwszego października w taki sposób, jak dzisiaj proponuje świat, jak dzisiaj jest to promowane. Uważam, że nie. Uważam, że to wszystko zaciera granice między dobrem a złem. Po drugie, podsumowując, zacieramy war- ważne znaki, które symbolizują albo dobro, albo zło. W tym przypadku jest dużo symboli zła, które, którymi pogardzamy, z których kpimy, a szatan i wszelkiego rodzaju byty duchowe wcale to nie jest tak, że one nie wykorzystują tego. Im na tym bardzo zależy. Nie potrzeba tutaj żadnych manifestacji. Potrzeba tylko tego, żeby uwierzyć, że on nie istnieje. I na tym mu bardzo zależy. Dlatego myślę, że to jest dla bytów duchowych złych świetna okazja, aby banalizować też te ważne kwestie, o których powinniśmy pamiętać.